Cześć, z tej strony Kacper z bloga Akademia Archicada. W tym filmie pokażę Ci, jak wyeksportować rysunki z Archicada do D W G. Wyeksportujemy widok rzutu oraz wyeksportujemy arkusz z tym rzutem. Zapraszam do oglądania. Ok, tak więc przejdźmy do Archicada. Ok, tak jak widzisz, tutaj mam rzut parteru, prosty rzut budynku jednorodzinnego. No i teraz, tak jak powiedziałem, najpierw zaczniemy od tego, żeby wyeksportować ten rzut, ten widok do D W G. Tak jak widzisz tutaj w organizatorze, w zakładce mapa widoków jestem aktualnie w tym miejscu, tak? Czyli mam otwarty po prostu mój widok parteru. Ja tu mam przygotowany folder podkłady, który tak się nazywa. On tu nie zawiera wszystkich informacji, tylko te najistotniejsze dla branży. Więc zakładam, że eksportuję dla branżystów po prostu ten widok rzutu. Ok, tak więc generalnie, jeżeli chcielibyśmy zapisać teraz ten widok do D W G, to możemy po prostu wejść w plik, zachowaj jako i tutaj wybrać sobie w rozszerzenie D W G, tak? To, co od razu można zauważyć, to jest translator, który należy wybrać, ale o tym zaraz. Wybieramy odpowiednią lokalizację i klikamy zapisz. Natomiast ja Ci polecam, zamiast w ten sposób zapisywać widoki, stworzyć publikator. Jest to o wiele sensowniejsze. Później przy jakichś zmianach i tak dalej klikamy tylko jednym przyciskiem publikuj i mamy wszystko elegancko zapisane, wyeksportowane w odpowiedniej lokalizacji. Więc to będzie nasz pierwszy punkt, który zrobimy. Przechodzimy więc do trzeciej zakładki, tutaj do publikatora, a następnie klikamy nowy zestaw publikacji. Ja go nazwę eksport D W G. Stworzyłem sobie ten zestaw publikacji, no i tutaj mogę teraz stworzę nowy folder, niech to będzie rzuty i w tym folderze przeniosę sobie nasz widok parteru, ok? Mam teraz, jak widzisz tutaj ikonkę, że jest to format P D F, natomiast my w zakładce formaty możemy zmienić, aby był to format D W G. Więc to jest pierwszy krok, który udało nam się wykonać. Mamy już tutaj ten publikator stworzony. Ok, teraz należałoby jeszcze wskazać programowi odpowiednią ścieżkę, więc klikamy właściwości publikowania i tutaj ustawiamy sobie odpowiednie miejsce. Ja wybrałem pulpit, klikam OK i mamy to już załatwione. Ok, teraz jeśli jeszcze do tej pory nie miałeś, czy nie miałaś okazji eksportować plików D W G w ogóle, tak, no to polecam Ci po prostu skorzystać z tego domyślnego translatora i zobaczyć, co się wydarzy. Otworzyć to potem właśnie w jakimś programie, który odczytuje D W G i zobaczyć, jak ten rzut wygląda. Będzie on miał kilka mankamentów, więc żeby te mankamenty właśnie się nie pojawiły i żeby ten widok był odpowiednio wyeksportowany, należy właśnie odpowiednio ustawić translator, żeby po prostu rysunek eksportował się tak, jakbyśmy tego chcieli. Więc wchodzimy tutaj w tą zakładkę translatory i ustawimy w odpowiedni sposób nasz translator. Jak widzisz, w tym oknie widzimy tutaj Na samej górze dostępne translatory. Poniżej mamy opis każdego z translatorów, do czego on służy, jak działa, a tu mamy ustawienia danego translatora. Więc te zakładki możemy sobie akurat zwinąć. Dobra, więc teraz powielamy sobie ten translator do, dla dalszej edycji, ten domyślny. Mamy teraz stworzoną jego kopię i zobaczymy po prostu i przejdziemy teraz przez wszystkie jego ustawienia, żeby zobaczyć, jak to działa, tak? Więc pierwszą zakładką jest opis, to nas nie interesuje. Przechodzimy od razu do ustawień tego translatora. I pierwszą zakładką jest jednostka rysunku. Ok, tak więc w jednostce rysunku definiujemy, tak, w jaki sposób, w jakiej skali będzie rysunek w formacie D W G. I z tego co wiem, domyślnie po eksporcie rysunek jest w milimetrach. My to musimy zmienić tak, żeby, się, żeby był w centymetrach. Generalnie, jak widzisz, tutaj centymetrów do wyboru nie ma, więc wybieramy opcję inna i zmieniamy tak, żeby skala była dziesięć do jednego, czyli żeby domyślnie była w centymetrach. Więc te ustawienie pozwoli Ci na to, żeby po eksporcie rysunek, widok był wyświetlany w centymetrach. Następnie mamy zakładkę opcji otwierania i tych zakładek nie będziemy ruszać. To nas nie interesuje, to by było w przypadku, kiedy chcielibyśmy ustawić translator importu, więc to nie jest na ten film. Mamy kolejną zakładkę opcję zapisywania. W pierwszym punkcie mamy format pliku. W tym momencie możemy sobie ustawić tak, jaka wersja AutoCADa to ma być. Ja tutaj zostawiam dwa tysiące czwartą, jest OK. Następnie mamy konwertuj obrazki do i to możemy sobie wybrać do jakiego formatu. Nie jest to do końca istotne, ja tutaj zostawiam oryginalny format obrazka. Tu mamy plik wzorca, który jest bardzo ciekawą sprawą. Tu możemy sobie wczytać plik w formacie D W G, na bazie którego możemy później zdefiniować, jak dane elementy w Archicadzie mają się wyświetlać w AutoCADzie. Więc jakby ten plik wzorca jest takim właśnie, no jest takim po prostu właśnie wzorcem, tak? Który pokazuje potem programowi, w jaki sposób ma czytać, w jaki sposób ma eksportować elementy do, do AutoCADa na przykładzie, na przykładzie pliku wzorca. Jeżeli jesteś zainteresowany tym tematem, to zostaw łapkę w górę lub komentarz. Jeżeli będzie odpowiednie zainteresowanie, to również stworzę film na temat pliku wzorca. Następnie wybieramy sobie zachowaj arkusz do i w przypadku widoków ja wybieram opcję przestrzeń papieru z przyciętą zawartością widoku. Tutaj mamy dopasuj punkty zera pliku do zera projektu lub do punktu geodezyjnego. Ja tu nie mam żadnego punktu geodezyjnego, więc wybieram tę opcję. Okay. Rysunki w tym momencie możemy sobie ustawić, tak? Czy rysunki mają się pojawić w osobnym pliku, tak? Który będzie zaczytanym X R F-em, czy po prostu w pojedynczym pliku D W G. Ja wybieram tą domyślną opcję, a następnie Tutaj mamy jeszcze możliwość zachowania rzutu. I teraz możemy zostawić elementy Archicada jako bloki, ale możemy na przykład też te elementy rozbić. To już jest kwestia dogadania z branżami. My w tym przypadku rozbijemy sobie elementy Archicada i zobaczysz, jak to potem wygląda. I teraz też bardzo ważna opcja, a więc strefy. W jaki sposób Archicad ma wyeksportować nam strefy, czy tylko jako metryczkę, czy również ma wyeksportować wypełnienia. No i tutaj właśnie jest to trochę takie tricky, żeby te wypełnienia dobrze wyglądały, trzeba odpowiednio je ustawić. My w tym przypadku wybierzemy tylko metryczkę, żeby już nie wchodzić w temat eksportu wypełnień, bo do tego najlepiej by było właśnie wykorzystać plik wzorca. Następnie przechodzimy do atrybutów. Tu mamy kilka zakładek. Dobra, więc tutaj jak widzisz mamy opcję, w jaki sposób mają być eksportowane warstwy. W tym momencie domyślnie jest ustawiona opcja warstwa, utwórz warstwę w oparciu o warstwę rozszerzoną o numer pióra. To jest coś, co nie jest do końca pożądane przeważnie, ponieważ wtedy warstwy będą miały prefiks w postaci numeru pióra, to zupełnie jest nieczytelne. Więc wybierzemy sobie, żeby stworzył nam warstwy w oparciu o warstwy Archicada, czyli takie same warstwy, jakie mamy w Archicadzie, takie same będą w AutoCADzie, czy tam w innym czytniku D W G. Po drugie, oczywiście nie eksportuj pustych warstw, to też jest ważne. I teraz tak, zachowaj elementy na tylko widoczne warstwy, tak? Czyli jeżeli mamy teraz jakieś warstwy ukryte w tym widoku, a wybraliśmy, a wybralibyśmy tą opcję, to by się wyeksportowało wszystkie, my chcemy tylko widoczne warstwy w tym widoku. I teraz mamy też ciekawą opcję, utwórz własne warstwy dla. Z racji, że wstawiając okno, tak, w ścianę w Archicadzie, to to okno jest jakby zintegrowane z tą ścianą, więc warstwa okna równa się warstwa ściany. Natomiast w formacie D W G często chcielibyśmy, aby okna były na osobnej warstwie. Więc tu mamy taką możliwość, żeby okna po prostu były na osobnej warstwie. W tym przypadku będzie to nazwa okna Archicada. Możemy również dodać sobie warstwę źródłową tego okna, czyli tutaj, tutaj się pojawi nam warstwa, na której jest ściana, w której jest okno, a potem będzie dopis, dopisek okna Archicada. Zobaczysz później, jak to dokładnie wygląda po eksporcie. Więc jak widzisz, mamy tutaj teraz możliwość, żeby wyeksportować na osobnej warstwie okna, drzwi, znaczniki okien, znaczniki drzwi, metryki stref czy teksty stref. Także to jest bardzo fajna tutaj możliwość, którą daje nam Archicad i też właśnie dzięki temu potem mamy większy porządek w pliku D W G.
Teraz mamy zakładkę konwersja nazw warstw i tutaj po pierwsze odznaczamy sobie użyj dodatkowego oznaczenia statusu przebudowy. My tego nie chcemy rozdzielać, my chcemy wyeksportować wszystko bez tych prefiksów. Natomiast to, co jeszcze warto tutaj powiedzieć odnośnie tej opcji, to jest to, że możemy na przykład użyć tej opcji do tego, żeby mm, od razu pokazać, tak, uwydatnić w pliku, że są to rysunki architektury, tak? I później branżysta, wstawiając swoje własne warstwy, będzie miał czytelne rozróżnienie między naszymi warstwami a jego warstwami. I żeby to zrobić, wchodzimy sobie tutaj w ustawienia i możemy sobie ustawić, żeby elementy istniejące miały, miały prefiks, prefiks arch do rozbiórki arch, no i te projektowane arch, czyli wszystkie po prostu warstwy będą miały taki prefiks, dzięki czemu będzie czytelne, czytelnie widoczne, tak, że, że nasz rysunek jest, to, jest podkładem architektury, no i później po wstawieniu nowej warstwy po prostu będzie to czytelne rozróżnienie. Więc klikam OK i zobaczymy, jak to będzie wyglądało później w D W G. Natomiast w tym oknie możemy sobie ustawić, aby dana warstwa, nazwa warstwy w Archicadzie nazywała się inaczej w AutoCADzie. To też jest kwestia tutaj dogadania z branżystami, niektórzy mają jakieś standardy w pracy przyjęte, więc możemy ustawić na przykład, żeby, nie wiem, warstwa ściany w Archicadzie miała jakiś specyficzny kod w D W G, tak? Czyli na przykład, nie wiem, S Z i tak dalej, więc możemy tutaj sobie to ustawić, po prostu definiujemy, jak warstwa po stronie Archicada ma nazywać się w D W G. My tego nie będziemy zmieniać, przechodzimy dalej. Następnie mamy zakładkę pióra i kolory, więc rozwijam sobie tutaj te opcje. Tu mamy kwestie kolorystyczne, zostawiam te domyślne, czyli przypisuj kolory R G B. W następnej zakładce mamy konwersję pióro-kolor, więc tutaj też możemy sobie analogicznie jak przy warstwach ustawić, zdefiniować, aby dane pióro w Archicadzie było wyświetlane jako dane pióro w AutoCADzie. W typach linii to, co jest bardzo istotne, to właśnie jest ta zakładka. Generalnie w Archicadzie, jeżeli stworzymy sobie właśnie na przykład własną linię tego typu, czyli to jest linia, linia zabudowy, to w AutoCADzie nie ma odpowiednika tej linii, tak? Więc musimy sobie po prostu zdefiniować, w jaki sposób ta linia ma się wyświetlać później w AutoCADzie. Ponieważ jeżeli tego nie zrobimy, to ta linia po prostu będzie wyświetlana jako linia ciągła i de facto no, z-, nie będzie to poprawnie wyświetlane. Natomiast żeby to zrobić, potrzebujemy właśnie pliku wzorca. Wtedy program zaczyta z pliku wzorca dostępne linie, tak? I będziemy mogli tutaj sobie zdefiniować, żeby ta linia w Archicadzie wyświetlała się jako dana linia, która jest w naszym pliku wzorca. Natomiast tak jak powiedziałem, plik wzorca jest to temat jeszcze troszeczkę bardziej rozległy, ponieważ tam będzie trzeba wejść do AutoCADa i te rzeczy najistotniejsze po prostu ustawić, więc jeżeli, przypominam, jeżeli jesteś zainteresowany tym, żebym to pokazał, to zapraszam Cię do zostawienia komentarza, wtedy na pewno taki film nagram. W każdym razie, my tego pliku wzorca właśnie w tej lekcji nie mamy, chcemy, skupiamy się nad tym, żeby przejść szybko po wszystkich opcjach, więc po prostu tego nie będziemy w stanie zrobić. W związku z tym, jeżeli właśnie na naszym rysunku pojawiają się takie tego typu linie, to niestety będą one wyświetlane w AutoCADzie jako linie ciągłe. No i kolejną zakładką to są wypełnienia. Tu mamy to, co jest podobnie w innych elementach. Jeżeli mamy nasz plik wzorca, to tu możemy sobie wybrać odpowiednie wypełnienie w Archicadzie i wskazać, w jaki sposób ma się ono wyświetlać w AutoCADzie. Jest to bardzo fajna i przydatna funkcja. W naszym przypadku nie mamy takiej możliwości, ponieważ nie mamy tego pliku wzorca. Natomiast, natomiast możemy sobie ustawić, tak jak widzisz, inne elementy, chociaż te domyślne są tutaj OK, więc tego nie zmieniamy. Ostatnią z takich dosyć istotnych rzeczy to, to jest właśnie konwersja czcionki. Więc jeżeli korzystasz z jakiejś bardziej nietypowej czcionki w Archicadzie, który, którą masz na dysku, a eksportujesz plik do branżysty, który być może takiej czcionki nie ma, to możemy sobie tutaj zmienić, żeby po prostu dana czcionka w Archicadzie była na przykład Arialem, tak, w pliku D W G, co jest, myślę, sensowne, ponieważ Ariala każdy raczej na dysku ma. Tu mamy takie opcje, które są już trochę mniej istotne, możesz sobie je przejrzeć, natomiast ja raczej ich nie zmieniam. Więc to w sumie byłoby na tyle, jeżeli chodzi o eksport widoków. W tym momencie możemy sobie zmienić nazwę na przykład takiego translatora, że jest to translator, który nam eksportuje widoki w centymetrach. Ok, zmieniam nazwę, zapis, zapisuję ustawienia i zamykam. No i teraz wystarczy, że po prostu w naszej zakładce publikator kliknę w nasz zestaw publikacji w tym miejscu. Wybiorę odpowiedni translator, w tym przypadku będzie to widoki w centymetrach, który przed chwilą stworzyliśmy. No i następnie klikam publikuj. Mamy okienko publikacji i klikam zamknij, powinno wszystko się już tu pojawić. Przechodzę więc do pulpitu. Dobra, jestem na pulpicie, w zakładce um, żółty mamy nasz, mamy nasz widok wyeksportowany. Więc jak widzisz, mamy to widoczne w ten sposób, możemy sprawdzić. Jest to, jak widzisz, mamy wszystkie szrafy, nic nie jest zasłonięte przez niepotrzebne wypełnienia od stref, więc myślę, że jest to sensownie wyeksportowany plik. Możemy oczywiście zobaczyć sobie tutaj jeszcze, czy na pewno skala się zgadza, więc sprawdzam na przykład wymiar tego okna, czy jest poprawny. Zobaczmy, czy tutaj jest wymiar dwieście.
Jest dwieście, więc jest, więc jest ok. Jeżeli chodzi o warstwy, to możemy zobaczyć właśnie, jak się te warstwy tutaj nam pokazują. Ja, jak widzisz, rozbiłem nasze, nasze rysunki, więc każda linia jest osobno. Natomiast jeżeli sobie tutaj zaznaczę ten element, który jest elementem okna, to widzę, że on się nazywa w ten sposób, że jest to arch, czyli tak jak wszystkie warstwy, które, które tutaj wyeksportowaliśmy, ma taki właśnie prefiks arch. Następnie mamy czterysta jeden ściany, ponieważ to jest ta warstwa źródłowa. A następnie jest warstwa po prostu, która nazywa, a następnie jest napis okna Archicada. E, więc się wszystko zgadza, to możemy sobie też zobaczyć po prostu, jak to wygląda. Oczywiście tutaj w tym prefiksie zrobiłem mały błąd, powinien to być jeszcze jakiś, jakaś kreska, żeby to było bardziej czytelne. Arch, tak, jakaś kreska i dopiero później ta reszta elementów. Natomiast jak widzisz, wszystkie okna, drzwi mamy na osobnych warstwach i, i wszystko, jeżeli chodzi o te elementy, wyświetla się tak samo, jak to ustawiliśmy. Dobra, tak więc mamy wyeksportowany widok. Teraz wyeksportujemy arkusz z tym rzutem, więc wracam do Archicada. Teraz możemy sobie znaleźć nasz arkusz. No i teraz przenoszę sobie nasz arkusz do naszego folderu, który znajduje się w tym miejscu. Ok. Dobra, więc mamy teraz ten nasz arkusz i zobaczmy, co się wydarzy, jeżeli wyeksportujemy teraz ten arkusz, korzystając z naszego translatora, który, z którego korzystaliśmy przed chwilą. Więc klikam publikuj. No i na moim pulpicie pojawił się plik tego typu i mogę zobaczyć, jak to wygląda. W obszarze tutaj arkusza mamy wszystko elegancko widoczne, natomiast w obszarze modelu wygląda to w ten sposób, że tu mamy nasz rysunek, tak, nasz widok, a tutaj gdzieś tutaj jeszcze jest tabelka. Więc jakby jak widzisz, tak to wygląda. Czyli w obszarze modelu nie mamy tej jakby całego arkusza narysowanego, tylko jest jakby on tutaj złączony z kilku po prostu elementów, tak? Jeżeli teraz chcielibyśmy, aby ten nasz arkusz cały z ramką, z tabelką, z zestawieniem pomieszczeń znajdował się w całości w przestrzeni modelu, to możemy to zrobić, zmieniając tam dosłownie jedną opcję w ustawieniach translacji. Więc wróćmy do Archicada. Wchodzę sobie do translatorów, powielam sobie ten, który przed chwilą robiliśmy. Nazwę go sobie od razu arkusze. Dobra, no i teraz, żeby taki efekt uzyskać, który Ci przed chwilą powiedziałem, wchodzimy sobie tutaj w opcję zapisywania i w tym razem ustawiamy sobie zamiast zachowaj arkusz do przestrzeń papieru z przyciętą zawartością widoku, wybieramy przestrzeń modelu, ok? I jeszcze jedna sprawa, która jest dosyć istotna, to skala.
Jeżeli zapisujemy w ten sposób arkusze, to tu możemy, to tu musimy wybrać sobie skalę zero jeden do jeden i w tym momencie uzyskamy yy, skalę w centymetrach. No i dobra, klikam zapisz ustawienia i zamknij. Jak widzisz, mamy teraz cały arkusz w przestrzeni modelu. W layoutie tak on wygląda, natomiast w modelu jest wyświetlany zupełnie prawidłowo. Jeżeli sobie teraz wejdziemy w dystans, zobaczymy, jaki tu jest wymiar, to jak widzisz, wszystko się elegancko zgadza. Więc również teraz można po prostu w AutoCADzie tak też w prosty sposób taki rysunek wydrukować w odpowiedniej skali i jest ok. Jeżeli ten film Ci pomógł i chciałbyś lub chciałabyś, żebym nagrał drugą część z plikiem wzorca, to koniecznie zostaw komentarz. Natomiast ja już się żegnam i do zobaczenia.